W nowym bloku oper- operacyjnym znajduje się pięć sal operacyjnych. Sala chirurgii ogólnej, sala chirurgii urologicznej, sala chirurgii naczyniowej, sala ortopedyczna i sala laryngologiczna. Jest to bardzo duży przeskok technologiczny. Mamy sprzęt w tym momencie najnowszej generacji, aparaty do znieczuleń, sprzęt laparoskopowy, artroskopowy. Wykonywaliśmy do tej pory też zabiegi endoprotezoplastyki stawu biodrowego. Być może będą wykonywane zabiegi wymiany stawów kolanowych. No, chcielibyśmy jak największe, naj, zwiększyć dostępność dla pacjentów i mieć możliwość wykonywania większej ilości zabiegów. Nowy blok operacyjny jest skomunikowany bardzo dobrze z pozostałą częścią szpitala. Jest trakt dla pacjenta dostępny z każdej strony, tak żeby jak najszybciej i najbezpieczniej dowieźć pacjenta na blok operacyjny.
Wszystkie sale operacyjne na nowym bloku wyposażone są w system zintegrowanej sali operacyjnej. Chodzi o to, że z tego poziomu możemy sterować elementami, poszczególnymi elementami, które znajdują się na sali, czyli stołami operacyjnymi, lampami oraz ogólnie salą operacyjną, oświetlenie ogólne oraz każda lampa osobno. Możemy sobie włączyć poszczególną lampę, włączyć, wyłączyć, nie wiem, czy to widać, oraz odpowiednio ustawiać barwę i jasność każdej, każdej lampy. I dodatkowo w jednej z lamp operacyjnych mamy umieszczoną kamerę. Możemy robić zdjęcie podczas zabiegu i odpowiednio przybliżać i oddalać obraz podczas zabiegu. To wszystkie sale operacyjne są wyposażone w, w szafy przelotowe. Po drugiej stronie znajduje się magazyn sprzętu. W trakcie zabiegu, jeżeli zajdzie taka konieczność, pielęgniarka może uzupełnić sprzęt.
Potrzebny.
Potrzebny w, w trakcie operacji. Sala ortopedyczna dodatkowo wyposażona jest w stację cyfrowego przeglądania obrazu, to jest stacja DICO. I lekarze w trakcie zabiegu mogą korzystać z systemu szpitalnego, mogą podejrzeć wszystkie badania, głównie badania obrazowe pacjentów.